Jeden sandwich. Jeden sandwich, drugi gdzieś przy kanapce też.
Kuna spalside może.
Bo nie są w sadzie, no kanapka sandwich.
Okej.
Kurwa no.
Ty, jak info poszło, że kanapka i sandwich?
Kanapka i sandwich.
Aha!
Tylko byliśmy sobie za cel.
A gdzie jest zakład? Ty!
Nie.
O, no, flash.
Jestem.
Weź ktoś inny. Z lewej jest.
No nie. Nie być.
Po tej gierze idę zasłonić rolety, bo wpysk mi razi.
Wylądowałeś na patelni?
Tak.
Interesujące. Który domek?
Ten na samym końcu.
They have no time, honestly.
One show my. Nah.
I have to kill him, bomb.
No dobrze był.
Run, run away. Nice,
On bombę rzucił. On skakał i rzucał bombę, nie?
Widziałem.
Kible prawo. Co gra?
Ty, ale on zrotował chyba.
Albo na smoki się czekają.
O kurwa, no siema. No siema, kurwa. Pod balkonem. Heavenem.
Gazować cały czas, żeby go dogonić.
Gazu, gazu!
A, bo ty pick-upem, nie?
Tak.
To quad jest szybszy chyba nawet bez tego, wiesz? Bez gazu. W sensie bez boosta.
Nie.
Kumple, drop jest.
Zamawiam to coś w środku.
Nie ma tak.
Ale to nie jest uczciwe, bo ty jesteś szybszy.
Ale ładne, puste pole. A, kutas. Nic tam nie ma, debile, no.
Dziękuję mostek.
Losa mam? Nie, zero mam, lol.
Podjeżdżam apsy.
Alex.
A, to już tu.
Tak coś tupnął mnie.
Wiesz co, no smokuję to w pizdu. Macie kurwy te 20 euro, lelo. W dupę.
Ty nie przypierdolcie tych 20 euro na głupoty.
A ty jak mnie wypierdolił z pana.
Widziałeś to? Smok seta? Nie, smok drobny, sorry.
To co mi do wjebane to co mi
Basen jeden.
Czekaj.
Dwóch. Nie, trzech.
Bomba mam.
Dostał chyba.
Microphone muted. Microphone activated. Muted.
Mid są.
Z takim to nie masz flesza.
Nie wiem, kurwa, no mam ten celownik na głowie, chuj.
Daj smokę tylko na mida.
Podchodzą. Jest.
Ja nic nie patrzę, kutasza w sajdzie, nie?
Jest banan.
Idę do was, bo...
Dużo banan.
No spierdoliłem sam.
Gdzieś skoczył, nie wiem, czy nie na midzie, Alex.
Mhm.
Co?
Albo B. Jeszcze mid.
Dwóch ataksa!